Możesz sobie pomyśleć, że to tylko kolejny film, kolejna wiadomość. Ale to nieprawda. To jest ostatnie wezwanie od Boga, wezwanie, które może całkowicie odmienić kierunek Twojego życia. I właśnie dlatego wróg będzie teraz próbował na wszelkie sposoby Cię rozproszyć. Będzie chciał, żebyś zamknął ten film, pominął tę wiadomość, powiedział sobie, że już słyszałeś coś podobnego wcześniej. Bo on wie, jeśli posłuchasz do końca, jeśli zrozumiesz, co tu jest objawione, odblokujesz największe błogosławieństwo, jakie Bóg przygotował dla ciebie do tej pory. A to błogosławieństwo to nie byle co. To odpowiedź, na którą czekasz od miesięcy. To przełom finansowy, o który się modliłeś. To uzdrowienie emocjonalne, w które już nawet nie wierzyłeś. To nowy początek, którego uważałeś, że nie jesteś wart. Ale Bóg to przygotował. Bóg to zachował. Bóg właśnie ci to daje. Ale On nikogo nie zmusza, żeby to przyjął. Musisz to zaakceptować. A zaakceptować to znaczy zwrócić uwagę. Być duchowo wrażliwym. Bo nie każde błogosławieństwo przychodzi w spektakularnej formie. Często przychodzi w postaci filmu takiego jak ten. W zdaniu, które dotyka twojego ducha. W modlitwie, która nagle sprawia, że płaczesz bez wyjaśnienia. To jest działanie Boga. To niebo wkraczające na ziemię. I Bóg daje ci ten znak właśnie teraz, bo wie, co nadchodzi. On widzi to, czego ty nie widzisz. On wie, co ma się wydarzyć. I dlatego krzyczy teraz w twoim sercu. Nie ignoruj. Słuchaj. Bądź czujny. Bo to jest twoja chwila. Bóg woła cię, byś był we właściwym miejscu, o właściwej porze, z właściwym sercem, bo Jego błogosławieństwo już jest w drodze. Ale ono wymaga jednego, żebyś się nie poddał, zanim nadejdzie. Ile razy byłeś już blisko, ale się wycofałeś? Ile drzwi miało się otworzyć, a ty, zmęczony, odszedłeś? Ile razy Bóg prawie wypuścił cud, ale ty się zatrzymałeś w niewierze, strachu, odkładaniu na później? Dziś On mówi, już dość. Dziś jest inaczej. Dziś musisz zostać do końca. Nie ignoruj tego ostrzeżenia. Nie zamykaj uszu. Bo jeśli zignorujesz, stracisz to, na co czekałeś od lat. I ta strata nie będzie symboliczna, będzie realna. To różnica między życiem w pełni Boga, a trwaniem w tym samym cyklu frustracji. Bo każde błogosławieństwo ma swój czas, swój cykl, swój dokładny moment. I jeśli wyjdziesz z tego momentu przez brak uwagi, możesz stracić coś, co już nigdy nie wróci w takiej samej formie. To jest poważne. To jest duchowe.
Bóg kocha Cię tak bardzo, że wolał przerwać Twoją rutynę, dotknąć Twojego serca i przyprowadzić Cię tutaj, niż patrzeć, jak spędzasz kolejną noc w wątpliwościach, bólu i ciszy. On wiedział, że musisz to dziś usłyszeć. I wiedział, że zrozumiesz, że ta wiadomość jest bezpośrednia, osobista i nie do przekazania komuś innemu. On przekazuje Ci to słowo jak zapieczętowaną kopertę z nieba, wyłącznie dla Ciebie. W środku są odpowiedzi, kierunki, obietnice. Ale dostaniesz do nich dostęp tylko wtedy, gdy zdecydujesz się otworzyć. A otwarcie tej koperty to działanie tu i teraz, to powiedzenie z wiarą, nawet na głos, jeśli trzeba, że jesteś gotów. Że nie będziesz już ignorować. Że nie stracisz błogosławieństwa swojego życia przez strach, dumę czy rozproszenie. Zajmiesz stanowisko. Decyzja należy do ciebie. Bóg zrobił już swoją część, przygotował, ostrzegł, nalegał. Teraz wszystko zależy od ciebie. Możesz wyjść z tego filmu taki sam, albo możesz wyjść odmieniony. Wybór należy do ciebie. Ale pamiętaj, są obietnice, które nie czekają wiecznie. Są cuda, które czekają na twoje posłuszeństwo. Są błogosławieństwa, które pukają do drzwi, ale to ty musisz je otworzyć. Więc napisz teraz w komentarzu, jak duchową pieczęć. Nie stracę największego błogosławieństwa mojego życia. I pisząc to, ogłoś to także w swoim wnętrzu. Aktywuj swoją wiarę. Aktywuj swoją uwagę. Bo Bóg jest gotowy. Niebo jest gotowe. Błogosławieństwo jest gotowe. Brakuje tylko ciebie. Czas obietnicy nadszedł, ale musisz być przebudzony, aby ją otrzymać. Jeśli zignorujesz ten moment, jeśli potraktujesz to wezwanie jak kolejną zwykłą wiadomość, ryzykujesz zamknięcie drzwi, które sam Bóg próbuje dla ciebie otworzyć. A te drzwi to nie byle jakie drzwi. To dostęp do tego, o co modliłeś się ze łzami, na co czekałeś od lat, co wydawało się zbyt odległe, by stać się rzeczywistością. Ale Bóg sprawił, że to do ciebie dotarło. Niebo wszystko zorganizowało, aby ta chwila mogła się wydarzyć. Tylko że cud wymaga wrażliwości. Wymaga gotowości. I przede wszystkim wymaga odpowiedzi. Ile razy słyszałeś w swoim duchu, poczekaj jeszcze chwilę? Ile razy czułeś, nawet w zmęczeniu, że Bóg wciąż ma coś do zrealizowania? Teraz jest wypełnienie tego. To zbieranie owoców wiary, której nie pozwoliłeś umrzeć. Ale jeśli teraz się rozproszysz, jeśli się zamkniesz, jeśli pozwolisz, by strach lub duchowa oziębłość przejęły kontrolę, możesz przegapić największą odpowiedź swojej dotychczasowej drogi. Uwierz, to, co ma się wydarzyć, nie będzie małe.
Nie będzie zwyczajne. Nie będzie to coś, co możesz odbudować później, jeśli teraz to stracisz. Ta błogosławieństwo zostało stworzone na miarę. Było szlifowane w wieczności. I jest tak blisko, że niebo dosłownie krzyczy w tobie, byś się teraz nie poddał. To jest ten moment, w którym wielu się potyka, gdy cud ma się objawić, ale serce zamyka się z powodu zmęczenia. Dlatego Bóg nalega, nie zamykaj serca. Nie zamykaj oczu. Nie cofaj się. Bo nie jesteś już na początku drogi. Jesteś dokładnie w tym punkcie, w którym wszystko zaczyna się układać. I wiesz, co jest w tym najpiękniejsze? Bóg przygotował to błogosławieństwo, by było punktem zwrotnym. Znakiem. Czymś, na co spojrzysz za jakiś czas i powiesz, to był ten dzień. To była ta wiadomość. To był ten dokładny moment, w którym postanowiłem iść dalej, być posłusznym, słuchać i nie ignorować. Twoje posłuszeństwo teraz otworzy drzwi, których samym wysiłkiem nigdy byś nie otworzył. Nie pozwól, by logika zdusiła wiarę. Nie pozwól, by przeszłe doświadczenia powstrzymały cię przed przeżyciem czegoś nowego. To, co Bóg przygotowuje, nie przypomina niczego, co już przeżyłeś. I być może wciąż czekasz na potwierdzenie, na widoczny znak. Ale pozwól, że powiem ci to całkowicie jasno. Ten film jest twoim znakiem. To jest odpowiedź. To ostatni zakręt przed metą. To niebo ogłasza. To, o co tak bardzo się modliłeś, nadchodzi. Tylko nie przestawaj. Tylko nie ignoruj. Są błogosławieństwa, które wymagają natychmiastowego działania. Są okna, które się zamykają. Są momenty, które powtarzają się dopiero po latach albo już nigdy. A Bóg kocha cię tak bardzo, że wolał skonfrontować cię teraz, niż później pocieszać z powodu straconej szansy. Więc teraz, z całego serca, powiedz: Panie, nie chcę stracić Twojej obietnicy. Wypowiedź to jak ktoś, kto właśnie obejmuje to, co do niego należy. Napisz w komentarzu stanowczo, nie zignoruję. Odbieram największe błogosławieństwo mojego życia. To nie jest tylko komentarz. To duchowa deklaracja. To odpowiedź na Boże wezwanie. I uwierz, gdy niebo widzi Twoją wiarę w działaniu, porusza się z mocą. Są w życiu momenty, kiedy wszystko wydaje się powtarzać, te same zmagania, ten sam ból, te same ciche modlitwy.
I właśnie w tym cyklu wiele osób się poddaje. Przyzwyczajają się do prawie, do nie udało się, do nie miało być. Ale musisz zrozumieć, że to najsubtelniejsza i najbardziej destrukcyjna duchowa pułapka – przyzwyczajenie do przegrywania. Bo kiedy zaczynasz akceptować porażkę jako coś naturalnego, zaczynasz, nawet nieświadomie, odrzucać błogosławieństwa, które są tuż za rogiem. Bóg wzywa cię dziś, abyś przerwał ten cykl. Ta wiadomość nie pojawiła się w twoim życiu przypadkowo. Została wysłana z nieba jako znak. A jeśli teraz to zignorujesz, możesz odrzucić największy duchowy przełom, jaki kiedykolwiek zapukał do twoich drzwi. Bóg ma dość patrzenia, jak akceptujesz mniej, niż zasługujesz. Dość patrzenia, jak ulegasz strachowi, opiniom innych, własnej niepewności. Dlatego sprawił, że to słowo dotarło do ciebie teraz. Aby przypomnieć ci, że zostałeś wybrany. Że jest plan. I że nadszedł czas na zmianę. Ale ten plan spełni się tylko wtedy, gdy odpowiesz. Gdy działasz. Gdy zajmujesz stanowisko i mówisz, nie pozwolę, by to przeszło obok mnie ponownie. Błogosławieństwo, które nadchodzi, nie jest byle czym. Ono przywróci twoją tożsamość, twoją rodzinę, twoją wizję przyszłości. Pokaże światu, że Bóg honoruje tych, którzy trwają, którzy wytrzymują, którzy ufają do samego końca. Jeśli będziesz postępować tak, jakby nic się nie działo, jeśli będziesz kontynuować życie, jakby ta wiadomość była tylko kolejną, możesz odwrócić się plecami do całego sezonu cudów. I nie dlatego, że Bóg się poddał, ale dlatego, że ty nie odpowiedziałeś. Nie zareagowałeś. Nie powiedziałeś tak w odpowiednim momencie. A Bóg jest Bogiem szans, tak. Ale jest też Bogiem czasu. Cyklów, drzwi, które otwierają się w określonych momentach. A jeśli przez nie nie wejdziesz, wejdą inni. Obietnica pozostaje żywa, ale naczynie może się zmienić. Dlatego On cię ostrzega, nie bądź bierny wobec nadprzyrodzonego. Nie traktuj nieba z obojętnością. Bo to, co jest teraz na szali, to największa odpowiedź twojego życia do tej pory. Możesz to poczuć w sobie. Serce bije szybciej. Oczy się szklą. Umysł jest zalewany jasnością, której wcześniej nie miałeś. To Duch Święty potwierdza ci, to ja mówię do ciebie. To ja mówię, byś nie ignorował. To ja przygotowałem to wszystko. Więc powiedz teraz z wiarą, przyjmuję. Odpowiadam. Zajmuję stanowisko.
Napisz to. Wypowiedz to. Pozwól niebu usłyszeć. Pozwól piekłu zadrzeć z powodu Twojej decyzji. Bo sam fakt, że teraz wstajesz w wierze, już zaczyna poruszać świat duchowy na Twoją korzyść. Bóg nie potrzebuje tłumów, by działać, potrzebuje tylko serca, które naprawdę wierzy. I właśnie to znalazł w Tobie dzisiaj, gotowe serce. Nawet zranione, nawet zmęczone, nawet z wątpliwościami. Ale gotowe. I to wystarczy. Niebo otwiera ścieżki, o których nawet nie marzyłeś. Pojawią się odpowiednie osoby. Drzwi się otworzą. To, co wcześniej wydawało się odległe, zbliży się w nieoczekiwany sposób. Wszystko dlatego, że postanowiłeś nie ignorować. Wszystko dlatego, że postanowiłeś uwierzyć. Nie wątp więcej. Nie kwestionuj więcej. Nie opóźniaj więcej planu. Bo to, co Bóg zamierza uczynić, zmieni nie tylko Twoją teraźniejszość, ale i Twoje dziedzictwo. Wpłynie na Twój dom, Twoje potomstwo, Twoją historię. I wszystko zaczyna się teraz. W tym dokładnym momencie. Wierzysz w to? Więc powiedz, nie stracę tego błogosławieństwa. Przyjmuję je. To nie przesada ani chwilowe uniesienie. Stoisz właśnie przed punktem zwrotnym. Ta wiadomość została stworzona w niebie z Twoim imieniem. Nosi w sobie duchową pilność, ponieważ to, co ma się wydarzyć, nie jest czymś małym. To nie chwilowa ulga, nie tymczasowa pomoc ani częściowe rozwiązanie. To, co nadchodzi, to odpowiedź pełna, ostateczna, obfita. Dlatego Bóg tak bardzo nalega, byś tego nie zignorował. Bo wróg wie, co masz przeżyć i próbuje cię rozproszyć, zmęczyć, zdezorientować, abyś się poddał tuż przed przełomem. Ale Bóg nie pozwoli, by to się stało. On właśnie teraz wstrząsa tobą tym słowem, by cię obudzić. By cię ponownie wyprostować. By ci przypomnieć, jesteś o krok od największego przełomu w swoim życiu. Może czujesz się niegotowy. Może uważasz, że zbyt wiele razy zawiodłeś, że popełniłeś za dużo błędów, że straciłeś za dużo czasu. Ale Bóg nigdy nie używał ludzi doskonałych. On wybiera tych, którzy są gotowi. A skoro słyszysz to teraz, to znaczy, że On widzi w tobie kogoś, kto potrafi przyjąć to, co nadchodzi. Bóg nie marnuje objawień. On wysyła takie znaki tylko wtedy, gdy błogosławieństwo jest gotowe do uwolnienia. Czy rozumiesz wagę tego? Zostałeś wybrany spośród wielu, by otrzymać tę wiadomość, ponieważ niebo działa na twoją korzyść. Aniołowie są w drodze. Obietnice są aktywowane.
Niewidzialne łańcuchy są łamane, gdy słuchasz i wierzysz. Nie zatrzymuj się teraz. Każda myśl o rezygnacji, która próbowała przeniknąć do twojego umysłu w ostatnich dniach, była atakiem, by powstrzymać cię przed dotarciem tutaj. Ale wytrwałeś. Jesteś tutaj. I to jest dowód na to, że coś bardzo wielkiego ma się wydarzyć. Bóg oczyszcza drogę. Usuwa przeszkody, odłącza cię od ludzi, którzy opóźniają cel i zamyka cykle, które już nie należą do planu. To wszystko może teraz wydawać się chaotyczne, ale jest częścią procesu przygotowania. Bóg nie wlewa nowego wina do starych bukłaków. On musi cię o, ustawić na nowo, uzdrowić, aby potem uwolnić to, o co modlisz się od tak dawna. Ale wszystko zależy od tego, czy nie zignorujesz tej chwili. To słowo to punkt zwrotny. Albo wierzysz i zmieniasz wszystko, albo ignorujesz i tracisz to, co zostało przygotowane wyłącznie dla ciebie. Teraz jest czas, by powstać w wierze. Nawet jeśli wszystko wokół mówi, że się nie uda. Nawet jeśli sytuacja wygląda na niekorzystną. Bóg jest specjalistą od interwencji, gdy wszystko wydaje się niemożliwe. Ale działa tam, gdzie jest wiara, gdzie jest posłuszeństwo, gdzie jest wrażliwość na ducha. Nie pozwól, by hałas wątpliwości zagłuszył powołanie, które właśnie teraz jest wypowiadane nad Twoim życiem. Nie pozwól, by codzienny pośpiech, problemy i rozproszenia odciągnęły Cię od tej decyzji. Bo ta wiadomość to nie tylko ostrzeżenie. To boskie zaproszenie, by przeżyć coś nadprzyrodzonego. I musisz odpowiedzieć na to zaproszenie postawą, wiarą, mocnym wyborem. Nie pozwolę, by to przeszło obok. Wierzę. Zajmuję stanowisko. Nie dotarłeś tutaj przez przypadek. Zostałeś poprowadzony. Niewidzialne ręce przyprowadziły cię do tego słowa. Istnieją plany, które były pisane nad tobą na długo przed twoim narodzeniem. I wszystko teraz się łączy. Wszystko zbiega się w tej dokładnej chwili. Twoja historia ma się zmienić, ponieważ nie zignorowałeś. Ponieważ powiedziałeś tak. Ponieważ zrozumiałeś, że gdy Bóg mówi, nie chodzi o emocje, lecz o przeznaczenie. A to przeznaczenie właśnie zaczyna się objawiać. Jesteś teraz znaczony przez niebo. A ci, którzy widzieli cię pokonanego, zmęczonego i bez wiary, zobaczą cię stojącego, silnego, błogosławionego i zwycięskiego. Bo to sam Bóg cię podniósł. Z każdą sekundą po przeczytaniu tej wiadomości świat duchowy porusza się na twoją korzyść. Może się wydawać, że nic się jeszcze nie zmieniło, niebo wciąż jest niebieskie, rachunki nadal nadchodzą, a walki wciąż są przed twoimi oczami. Ale duchowo coś już zostało aktywowane. Bóg już wydał rozkazy.
Obietnice, które były zablokowane przez lata, w tej chwili zaczęły się uwalniać. Może jeszcze tego nie czujesz, ponieważ nasze zmysły są ograniczone. Ale wiara widzi przed dotykiem. Wiara dostrzega to, czego oczy jeszcze nie pokazują. I to właśnie tę wiarę Bóg teraz w tobie wzbudza. Wiarę, która sprawia, że deklarujesz, nie zrezygnuję z tego, co Bóg mi obiecał. Ponieważ to oświadczenie ma wagę. To stwierdzenie ma autorytet. Kiedy mówisz to z wiarą, świat duchowy się dostosowuje. To, co było opóźnieniem, staje się impulsem. To, co było blokadą, staje się dostępem. Dlatego nie możesz się wycofać. Ponieważ to jest moment, w którym wielu rezygnuje. Kiedy wszystko wydaje się takie samo, kiedy wróg szepcze kłamstwa, kiedy cisza Boga wydaje się myląca, wtedy wiara musi krzyczeć głośniej. Bóg pozwala na ten ostatni test, tę ostatnią presję, ten ostatni moment oczekiwania, nie po to, by cię ukarać, ale by ukształtować w tobie dojrzałą, solidną, niezachwianą wiarę. Ponieważ to, co On przygotował, wymaga wzmocnionego serca. To, co nadchodzi, jest zbyt wielkie, by zostać przekazane komuś niestabilnemu. Jesteś kształtowany, by nieść obietnicę, która wpłynie na inne życia. Będziesz odpowiedzią, nie tylko odbiorcą. Będziesz kanałem, nie tylko naczyniem. I dlatego to słowo jest tak poważne. Ponieważ Bóg ci ufa. I wiesz dlaczego? Ponieważ On cię zna. Zna dni, kiedy modliłeś się płacząc, a nikt tego nie widział. Zna wysiłek, jaki wkładasz, by nadal wierzyć, nawet gdy wszystko się rozpada. Widział każdy raz, gdy błogosławiłeś kogoś, mając niewiele. Wie, że w twoim sercu jest prawda. Jest czystość. Jest szczere pragnienie, by mu się podobać. I to wszystko, czego on potrzebuje. Nie chodzi o doskonałość. Chodzi o oddanie. Chodzi o gotowość. Chodzi o zaufanie do ostatniej sekundy, nawet gdy wszystko wydaje się przeciwne. Bóg nie zawodzi. Bóg nie kłamie. Bóg się nie zmienia. Jeśli powiedział, że cię pobłogosławi, to przygotuj się, to błogosławieństwo nadchodzi z mocą. I nie będzie zwyczajne. Nie będziesz musiał się tłumaczyć. Nie będziesz musiał nikogo przekonywać o tym, co się dzieje. Ponieważ kiedy Bóg działa, nawet ci, którzy wątpili, muszą to uznać. Kiedy On przemienia, nikt nie może się sprzeciwić. Dlatego trwaj mocno. Kontynuuj modlitwę.
Kontynuuj deklarowanie. Kontynuuj uwielbianie. Każdy krok wiary to krok bliżej do spełnienia. A kiedy obietnica się spełni, a ona się spełni, przypomnisz sobie tę wiadomość. Przypomnisz sobie, że to nie był przypadek. Przypomnisz sobie, że to było ostrzeżenie. Przypomnisz sobie, że Bóg dał ci ostatni znak przed przełomem. I posłuchałeś. I pozostałeś. I dlatego wszystko się zmieniło. Jeśli to słowo dotknęło twojego serca, zrób coś z nim. Zapisz się na kanał i aktywuj dzwoneczek, aby żadna wiadomość od Boga cię nie ominęła. Ale pamiętaj, to błogosławieństwo, które właśnie otrzymałeś, może być odpowiedzią na modlitwę kogoś bliskiego. Udostępnij ten film osobie, którą Duch Święty przypomina ci w tej chwili. Możesz być używany jako narzędzie przemiany. A jeśli chcesz jeszcze bardziej wzmocnić tę misję szerzenia światła, kliknij przycisk Dziękuję bardzo poniżej. Twoje wsparcie pomaga nam nadal przynosić nadzieję tym, którzy jej najbardziej potrzebują. Niech obecność Boga towarzyszy Ci na każdym kroku. I nie zapomnij obejrzeć teraz filmu, który jest na ekranie. To bezpośrednia kontynuacja tego, co Bóg dziś rozpoczął w Twoim życiu.